Monety. One są dla mnie szczególne. Początkowo myślałem, żeby zrobić monetę albo dwie z Janem Matejką. Po prostu, który jest dla mnie symbolem pewnego modelu bycia artystą. Nie tylko malarzem, ale artystą, który ma pewne przesłanie, który ma coś do powiedzenia i który na zawsze pozostaje niezapomniany dzięki temu, że coś przekazał. Na tle dzisiejszej sztuki to jest coś charakterystycznego. Dzisiaj żyjemy w fazie pewnego, wszyscy się co do tego raczej zgadzają, w Europie kryzysu myślowego, kryzysu, który się objawia no przede wszystkim w sztuce, pomijając kwestie polityczne, kryzys demokracji, systemów wartości, religijny i tak dalej, no to w sztuce. Niektórzy porównują to nawet do lat dwudziestych Republiki Weimarskiej w Niemczech, że jest poszukiwanie jakiegoś takiego nowego konsensusu, wokół którego ludzie się mogą zorganizować. Te stare jak gdyby schematy upadły, wspólnego życia zbiorowego, ale wspólnych punktów odniesienia, wartości, co do których wszyscy są jakoś zgodni. No może jest jakieś podobieństwo, może nie ma. No na pewno w Europie Centralnej, Centralnej Wschodniej coś takiego jest, że po upadku komunizmu jest takie poczucie pustki. Było, tego nie ma. Obrazy są. To jest olbrzymie nasze dziedzictwo, nasz skarb. No Narodowy Bank Polski należy też do tych instytucji, które muszą to krzewić i robić. Myślałem też o tym, żeby oddziały poszczególne Narodowego Banku Polskiego też się tym zajmowały na swoim, że tak powiem, terenie. Jak Państwo wiedzą, były koncepcje likwidacji w ogóle oddziałów Narodowego Banku Polskiego. Pomysły, że zaraz będziemy w ogóle w euro, więc wszystko trzeba zlikwidować. No jakoś nie jesteśmy w euro. Mieliśmy być już w dwunastym roku, w dwa tysiące dwunastym nie jesteśmy, się nie zanosi teraz, nie wiadomo co z euro będzie. A te oddziały mają swoją misję. Zresztą taki Bundesbank też ma oddziały i one mają co robić. To jest mnóstwo. My jesteśmy głównym edukatorem w Polsce, znaczy wydajemy najwięcej na przykład na edukację ekonomiczną, więcej niż uniwersytety jakiekolwiek. To są ogromne środki, głównie dzieci, młodzież. No i także w tej edukacji takiej związanej z tymi pamiątkowymi monetami możemy dużo zrobić i banknotami i to robimy. Ale nie tylko takie rzeczy związane z chwałą narodową w postaci bitew, hołdów i tak dalej. No wydajemy teraz we współpracy z Teatrem Słowackiego i z panem dyrektorem Teatru Słowackiego, wydajemy wspaniałą serię, wydaliśmy na razie Helenę Modrzejewską, najwybitniejszych polskich aktorek, które pracowały też w teatrze, na deskach Teatru Słowackiego, bo te aktorki, tak się składa, też były symbolem wtedy ducha narodowego i świadectwem, częścią zbiorowej pamięci. Oczywiście nie mamy nagranych na taśmie tych, tych ról, ale olbrzymia legenda wokół nich się wytworzyła, olbrzymia sława. Wróciliśmy z żoną ze Stanów Zjednoczonych w poniedziałek. Ile my tam słyszeliśmy o, o Modrzejewskiej?
Na, zach- na, na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Ile osób spotkaliśmy, które na gruncie amerykańskim, Amerykanie słyszeli o Modrzejewskiej. Tak żałowałem, że, że polscy studenci tego nie mogą, nie mogą słyszeć. Ile ona tam inicjatyw rozwijała różnego rodzaju, jakieś wspaniałe. No aktorka. Nie taka aktorka jak dzisiaj są różne tam, że w trzech filmach, prawda, poświeci trochę golizną, zdobędzie jakąś sławę na dwa lata, potem przyjdą młodsze. Aktorka wtedy, aktor to był ktoś, kto niósł pochodnie kultury narodowej. To były wybitne jakieś takie przedstawiciele tej kultury. A dzisiaj to jest taka czysta rozrywka po prostu. No więc ta Modrzejewska, te inne postacie, te aktorki, teatry, to nie były miejsca takiej rozrywki po prostu, takie, że się jakoś spędza dwie godziny, bo nie wiadomo jak inaczej, tylko to były takie trochę świątynie, a jednocześnie była rozrywka, był kult gwiazd i tak dalej. Ale to jakoś było inaczej połączone. Nie jestem piewcą, proszę Państwa, dawnych czasów, że kiedyś było lepiej, a teraz gorzej, bo jestem stary. Wprost przeciwnie. Całe życie pracuję z młodzieżą. Uważam, że tak dobrze jak teraz nigdy nie było. Niesamowicie natężonym narodem. Niesamowita duża część społeczeństwa się uczy, studiuje. W jakimś skupieniu, takim jak w Japonii w latach sześćdziesiątych. Japonia już przeszła na drugą stronę takiego konsumpcyjnego bardziej społeczeństwa, bo się dorobili. No, jak my się dorobimy, premier mówi, że za dwadzieścia lat czy trzydzieści, oby tak było. Chociaż wiemy, że bogactwo nie polega <laughs> tylko na tym, jaki jest wzrost, tylko jaka jest zasobność jeszcze. To my możemy mieć dochód narodowy dwa razy większy od jakiejś tam Irlandii czy, czy Anglii, ale tyle dóbr w postaci dzieł sztuki, obrazów, zamożności rodzin, nieruchomości, no to nie będziemy mieli. To jest prawdziwe to bogactwo i edukacyjne, kulturowe. No ale się szybko rozwijamy i oby tak dalej. Dalej w duchu pragmatyzmu. Krakowcom to najbardziej się podoba. Na tle jakby polskich charakterów zawsze się tak mówi, że warszawiacy to tacy są od robienia powstań, lecenia na bagnety, a krakowskie społeczeństwo jest takie bardziej, no ale policzmy, ile my mamy siły, ile oni, może jeszcze nie, może lepiej się edukować, pracować, może lepiej ufundujmy jakąś Akademię Sztuk Pięknych, coś takiego. I warszawiacy patrzą, no tchórzą, prawda? A Krakusy mówią, no i co wam przyszło z tego, żeście zrobili powstanie i zniszczyliście miasto. No to są takie dwa punkty widzenia u nas. I one dobrze ze sobą się, wydaje mi się, równoważą. No ale jak przychodzi do nauki historii, zostaje tylko Kraków. Tylko Kraków, tylko Wawel. I każdy z dowolnego zakątka Polski jedzie i to ogląda. I cudzoziemiec jak przyjeżdża, chce poznać Polskę, No to przyjeżdża do Krakowa. W Warszawie ma oczywiście uniwersytety, młodzież, dynamikę, biznes, bogactwo. Bo niestety oczywiście bogactwo jest tam, gdzie jest biznes. No, warszawiacy są tak bogaci średnio jak obywatele Unii Europejskiej. Powyżej średniej dużo. No, w Krakowie to, to tak nie wygląda. No ale jak Polskę chcą poznać, polskie wartości, kulturę, przyjeżdżają do Krakowa. Ja nie mam żadnego kompleksu, bo dla mnie jest niewiele tam, co to za różnica, czy to w Krakowie się rozwija ta kultura, czy w Warszawie. To jest wspólna kultura. Te odległości są śmiesznie małe zresztą i to nie ma znaczenia. Ale no tak jest i tak będzie. Dlatego dla mnie tak jest smutne, jak, jak aktor jakiś krakowski zdobędzie sławę, zagra w paru filmach, czy malarz, czy rzeźbiarz, to zaraz przejeżdża do Warszawy. Bo tam po prostu się więcej zarabia. I zawsze tak myślę, no temu Krakowowi ubyło. Kolejny wybitny aktor przejechał do Warszawy, żeby więcej zarabiać, bo tam są wytwórnie filmowe. Powinno się Kraków ogrodzić i nie pozwalać tym artystom stąd wyjeżdżać. Powinni być zobowiązani, prawda, że do czasu sklerozy muszą pracować w Krakowie i tutaj się na rynku spotykać i tak dalej. A w Warszawie gdzie się spotykają? Gdzie się spotkać w Warszawie, żeby porozmawiać? Nowy świat, krakowskie przedmieście na ulicy po prostu nie ma się gdzie spotkać. Pod Pałacem Kultury zimno, wieje, pusto, nie ma nic takiego. Ja całą swoją młodość i studia, kiedy był czas, żeby chodzić na spacery, to chodziłem do Łazienek po prostu. Łazienki królewskie, no, jakaś taka tradycja. No ale to drzewa, alejki, pawilony, no nic takiego tam yy, nie ma, prawda. Te łazienki ładne, ale to mały przecież budynek. No to jest, to jest i park w Wilanowie jeszcze oczywiście Sobieskiego i pałacyk. Nie ma takich miejsc. A tu się idzie na rynek. Tu się czuje jak we Florencji człowiek, jak w Wenecji. Tylko taką nie zalewa nas powódź, prawda? Ale, ale jakby to jest, to jest, to jest ten splendor wspaniały. Cieszę się, że ponownie dla Krakowa mogliśmy coś zrobić i wcale nie przestaniemy, dlatego że są kolejne trzy pomysły na Kraków i dopóki jestem prezesem, to ten Kraków będzie tak czczony i obchodzony. Chciałbym więcej pieniędzy dać na takie, jak to się mówi teraz, eventy, czyli wydarzenia związane z promocją tych monet. Ale to są względy różne budżetowe. W zeszłym roku się wykosztowaliśmy, daliśmy wiele milionów złotych, zarząd podjął taką decyzję na wielkie widowisko na placu Piłsudskiego w Warszawie. No i to było coś szczególnego. Ale jakieś tam przedstawienie teatralne raz w roku y, możemy robić. No. I najczęściej będziemy robić w Krakowie.
Oczywiście w innych miastach się też staramy coś, no ale Kraków daje tą szczególną oprawę. A kto chce zobaczyć, to przyjeżdża do Krakowa. Tak jak chce Matejkę zobaczyć głównie, no to też przyjeżdża do Krakowa. Odległości są bliskie. Bardzo mi miło i bardzo się cieszę, że Państwa dzisiaj tu spotykam przy tak miłej okazji i że mamy te monety i że następne będzie, będą różne, równie piękne. No i zamierzam jeszcze taką zrobić może opakowanie do tych monet też, żeby one tak razem były w takim czymś drewnianym. Zobaczymy. Też są przepisy, które to regulują.
Rynkowe będzie bardzo dużo.
Dużo ze względu na szczególny charakter tego, jakie one są. W tej chwili mamy dru-, du-, drugie ważne wydarzenie innego zupełnie kalibru, które właśnie się dokonało, dookoła, jest w trakcie dokonywania się. Nie mogę wszystkiego zdradzać. Mianowicie sprowadzamy, jak Państwo wiedzą, jako N B P złoto do Polski. Dokupiliśmy ogromne ilości złota w ostatnich dwóch latach, ponad sto ton, sto kilkadziesiąt ton. Zwiększyliśmy bardziej niż podwójnie ilość złota w naszym skarbcu i większość tego złota sprowadzamy, kończymy sprowadzać do Polski, co jest przedsięwzięciem ogromnym, ale też pokazuje jak gdyby stabilność kraju, bezpieczeństwo kraju, ekonomiczne i inne. Też idziemy zresztą, szczerze mówiąc, za wzorem Republiki Federalnej Niemiec, która ma jeden z największych zbiorów zasobów złota na świecie i Rosja, i posiada większość u siebie. Co nie znaczy, że stu ton nie zostawiamy w banku angielskim dla celów bieżących obrotu, tam gwarancji i tak dalej. No ale robimy po prostu tak, jak cywilizowane wszystkie narody europejskie. W każdej dziedzinie. W każdej dziedzinie. Jeszcze jak każda polska rodzina będzie miała mieszkanie, będzie ich stać na mieszkanie, to wtedy odetchnę, powiem, że mogę, że mogę umierać i pokolenie moje wykonało swoje zadanie. Dziękuję Państwu jeszcze raz za uwagę.